Cześć, w tym filmie pokażę, jak sprawdzić datę powstania konkretnej strony internetowej, na przykład strony konkurencji, i jak zobaczyć, jak ta strona wyglądała na przykład rok temu czy dwa temu, jak zmieniała się po prostu w czasie. Także pierwsze, co zrobimy, żeby sprawdzić datę powstania strony internetowej, to wpiszemy w wyszukiwarkę Google Who is MX. I teraz przejdziemy do pierwszego wyniku wyszukiwania. I w miejscu tutaj w tym polu wpiszemy adres URL strony, którą chcemy sprawdzić, której datę chcemy sprawdzić. Klikamy na przycisk i tu już mamy po chwili wszystkie informacje. W tej rubryce Created mamy datę powstania tej strony internetowej. W przypadku Onetu jest to 96 rok, także strona Onetu jest już dosyć wiekowa. I to tyle, jeżeli chodzi o sprawdzanie daty stworzenia powstania strony internetowej. A teraz przejdziemy sobie do sprawdzenia, jak dana strona wyglądała w przeszłości, na przykład rok temu. W tym celu przejdziemy sobie na Web Archive, wpiszemy to w wyszukiwarkę i przejdziemy na pierwszy link. Tutaj w polu wyszukiwania wpisujemy nasz adres URL, ja wpiszę tak samo onet.pl, klikamy Enter i tutaj ładuje nam się kalendarz z datami. W tych datach, które się wyświetlają, możemy sprawdzić, jak ta strona wtedy wyglądała. Widzimy, że w przypadku Onetu jest tych dat bardzo dużo, no ale w waszym przypadku, jeżeli strona nie jest bardzo popularna, tych dat może być dużo mniej, ale nadal będzie to pewnie kilka dat w roku, także będziecie mogli się na spokojnie cofnąć i sprawdzić, jak to wyglądało. Ja teraz mam włączony obecny rok 24, a my cofniemy się powiedzmy kilkanaście lat do tyłu, na przykład do 2008 roku, żeby sprawdzić, jak to wtedy wyglądało. I widzimy, że w 2008 roku tych dat jest już troszeczkę mniej, ale nadal jest ich sporo. Ja wybiorę na przykład datę 10 lutego i klikniemy w tą godzinę, która jest tutaj dostępna. Teraz musimy chwileczkę poczekać, aż strona nam się wczyta. O, i już widzimy, że strona Onetu tutaj te kilkanaście lat temu wyglądała w ten sposób. Nawet możemy zobaczyć artykuły, które wtedy były udostępnione na stronie głównej, na przykład wszedł i nie chce zejść. Także w ten sposób właśnie możemy sprawdzić, jak konkretne strony wyglądały w przeszłości. I to tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie.